Panie trenerze, no niesamowicie emocjonujące spotkanie. To pierwsze pytanie otwierające, jakie wnioski po e, dwóch godzinach gry i serii rzutów karnych tutaj w Zielonej Górze?
Jak widać po moim stanie, emocje trwają.
No ale coś tam może jednak się panu wyklarowało już w głowie.
Nie, no, najważniejszy był awans i można oczywiście żałować niepotrzebnych trzydziestu minut, można zażałować nerwówki, straconych bramek w sposób, w których e, spokojnie można e, powiedzmy zapobiec. Ale trzeba docenić zachowania przeciwnika, jego odwagę, jego konkretny model, który jest realizowany przez trenera i przez całą drużynę, także w lidze. Także tutaj trzeba oddać rywalom, że są dobrze przygotowani, wiedzą, co chcą grać, w jaki sposób wykorzystali jeden moment naszej, powiedzmy, nieuwagi albo przegranych pojedynków i nieco nieoptymalnego ustawienia, ale to teraz nie ma znaczenia, bo tak jak byłem bardzo zadowolony po meczu z Motorem, gdzie popełniliśmy sporo błędów, ale finalnie podnieśliśmy się z dwa zero i wygraliśmy wtedy mecz na wyjeździe w takich okolicznościach. Tak tutaj, pomimo że to nie jest ekstraklasa, to waga tego meczu wcale nie była mniejsza. Powiedziałbym, że nawet większa, bo przegrywając z Motorem nic by się nie wydarzyło więcej, w sensie z perspektywy ekstraklasy nie odpadlibyśmy z rozgrywek, a tutaj moglibyśmy sobie utrudnić próbę zajścia wyżej. I z wniosków to jest to, że po ostatnich naszych e, wspólnych momentach pracy, treningach, meczach, po tym jak e, jasno zdefiniowaliśmy wobec siebie oczekiwania, że wymagamy od siebie bardzo, bardzo dużo, to drużyna e, oczywiście pokazała charakter po raz kolejny, bo charakter w tym sensie, że pomimo tego, że wydarzyło się coś, co nie powinno się wydarzyć, bramka także ta druga stracona w takich no, niepotrzebnych okolicznościach, powiedziałbym. Cała mm, dogrywka grająca praktycznie z hamu, utykającym i, i to jest coś, co i ten spokój, o którym, do którego zmierzam, że najważniejszy oczywiście spokój w serii rzutów karnych, ale tym meczem myślę, że znów wygraliśmy coś więcej niż tylko awans do kolejnej rundy, bo postawa Hamu, który wypracował dwie bramki, zdobył dwie bramki, tą trzecią też miał kluczowy udział, pomimo tego, że praktycznie nie był w stanie biegać, ale na moją propozycję, że może spokojnie opuścić boisko, bo, bo nie chcę go po prostu zniszczyć tym i on stoi. Nie, nie, ja się, po, ja się przydam drużynie i to jest coś, co ja chciałbym, żebyśmy na pewno docenili. Mówię, można kwestionować poziom przeciwnika, ale przeciwnikowi trzeba oddać dobre przygotowanie i dobre nastawienie do meczu, ale na pewno coś, co jest dla mnie kluczowe i pierwszy kluczowy wniosek, że w tej szatni na pewno jest mocny potencjał, abstrahując od piłkarskiego, bo o tym teraz nie mówię, potencjał do stawania przed mocnymi wyzwaniami i pokazywania w kluczowych momentach swojego charakteru.
Tym bardziej, że Lechia dominowała mocno w pierwszej połowie. To się trochę zmieniło w drugiej, kiedy wprowadził pan trzech nowych zawodników na boisko.
Ja nie chciałbym, żebyśmy nadużywali słowa dominacja, bo dominację musielibyśmy bardzo klarownie yy, zdefiniować. Dominacja dla mnie w piłce nożnej jest wtedy, kiedy jakaś drużyna przebywa w polu karnym rywala, wykonuje jedno podanie za drugim, po stracie piłki od razu zatrzymuje się w, na trzydziestym metrze i kontynuuje atak trzydziestym metrze od bramki rywala. Yy, nie dostrzegłem nawet momentu takiej sytuacji. To, że przeciwnik ma inicjatywę do pressingu i my wykonaliśmy kilkanaście podań pod ich pressingiem, nie tracąc piłki, to było elementem oczywiście strategii naszego modelu, bo to nawet jeżeli nie przynosi efektu, co mogło przynieść efekt, gdybyśmy szybciej przenieśli piłkę w pole karne, to powoduje, że przeciwnik jest zmęczony i on oczywiście wydaje się, że ma inicjatywę, ale nic, żadnych z tego efektów nie było, bo nawet odbiorów było z niewielka, nie, niewielka liczba. I tak bym odpowiedział. A pierwsza połowa wynikała w mojej ocenie też z tego, że przeciwnik był bardzo dobrze nastawiony i miał siłę jeszcze biegać. A później druga połowa to oczywiście można powiedzieć, że zmiany wniosły dużo, bo wnie-, zmiany wniosły dużo, ale to nie jest tak, że ci, którzy byli w pierwszej połowie, zagrali jakoś fatalnie i dlatego tylko, że oni zeszli, było lepiej. Chodzi o to, że niektórzy wykonują robotę i to jest coś, co próbowałem też ostatnio przekazać, że nie zawsze będziesz miał bramkę, nie zawsze będziesz miał coś dla siebie ekstra, asystę, bramkę, coś kluczowego, co w-, o czym wszyscy mówią, ale samo zmęczenie przeciwnika to już jest wartość dla drużyny, bo wtedy wchodzą zmiennicy i mogą pokazać więcej jakości przy bardziej zmęczonym przeciwniku. Dlatego tak bym odpowiedział.
To jeszcze o Saida zapytam, czy to może być coś poważnego, czy to kwestia skurczu, przemęczenia.
Nie, Said trenuje mocno, jak zresztą wszyscy nasi piłkarze, ale wysiłek treningowy nigdy nie będzie dokładnie taki sam jak wysiłek meczowy. I on tutaj, dając siebie maksa, doznał podczas wyskoku i upadku, gdzie następuje wtedy tak zwany kurcz ekscentryczny, czyli bardzo taki mocny dla mięśnia. Yy, miał skurcz po prostu. I skurcz, te włókna nie są w stanie się tak szybko zregenerować, wymagają pracy z fizjoterapeutą. Gdybyśmy mieli zmianę, to oczywiście by zszedł z boiska, ale to jest nic poważnego, tylko kwestia rozbicia mięśnia i szybkiej regeneracji.
Dziękuję.
Panie trenerze, dwaj napastnicy dzisiaj od początku, podobne warunki fizyczne, podobny też sposób gry. Jak pan oceni to, jak to wyglądało z pana perspektywy? Nie wiem, czy to można nazwać eksperymentem, no ta próba po prostu takiego grania dzisiaj.
Ja cały czas powtarzam, że my chcemy zrobić wszystko, żeby najlepsi grali, najlepiej pracujący i ci, którzy w danym momencie najlepiej mogą przydać się drużynie. Jeżeli wiemy, że czasami potrzebowaliśmy gonić wynik i chcieliśmy zrobić coś jeszcze ekstra, my jako sztab i my jako drużyna i my jako piłkarze, to nie chciałbym się ograniczać, że dobry piłkarz w dobrej formie, tak jak Imad Rondić, rywalizuje z dobrym piłkarzem, który jest w dobrej formie i tylko jeden z nich może być na boisku. Dlatego dzisiejszy mecz był takim próbą, próbą potwierdzenia rozwoju naszego sposobu grania, żebyśmy mogli te opcje wykorzystywać też w lidze, bo oczywiście w treningu możemy tego próbować, próbowaliśmy. Dzisiaj to przyniosło nawet niezły efekt, pomimo tego, że nie zawsze nasi napastnicy dostawali dokładne piłki, ale to jest coś, co my chcemy wykorzystać i nie jest powiedziane, że w najbliższym czasie, w najbliższym nawet meczu ligowym.
So, Kreshnik, congratulations for uh, this uh, winning, but the, uh, the atmosphere of this game was very tough for you. But anyway, you can be happy that you started from the first minute in this match.
Yes, for sure, for sure. I'm happy that I can be in the start eleven. But uh, after, uh, you know, you have to be happy because this game was, was not easy game, because every cup game is, is like, like final. And, uh, today we, we see again that we have to work, to work, uh, because even is uh, a lot of difference between us and, uh, this opponent. We see that they can play football, they, they can make good, uh, action to, to score goals, and they put us not many times in difficulty because, because we control the game. But, uh, was, was a tough ga-, uh, game, like, uh, like you say.
There were few problems with uh, finishing actions in uh, offensive, but also in, in defensive. Uh, could you tell us why did you lose three goals against the uh, team from the third uh, league?
It's not, uh, for me. It's not, uh, because they are in the third league. It's, uh, maybe to show more hungry in the sixteen meters, because, uh, we see also in our champion championship that when you are we create chance, but in our box we, we have to more, more aggressive, more, uh, more angry to score, to, to show them that we want to score. And today again, we, we bring go-, some good cross, we, we create chance, but it's not going, going goal. But, uh, we, we keep working. We are, uh, we are a good team. We, we believe in it. We, we are strong, and we have to show this every, every day, every week in training. And, uh, today, good for us. We go, we go in the next step, but we have to keep working, like I say, because if you don't score, you can win in the game.
It's hard uh, week for all of you. Previous game was on Sunday, today is Thursday, and the next game only in three uh, days.
Uh, this is for what we, for what we play football. We, we are <laughs> we are here for this, and, uh, I, I think we like this because everyone, uh, know that Premier League is, uh, is like this, and is for, uh, I think and I hope for everyone is a dream to play there, and, uh, it's good now. We have to show, we have to recoup good, we have to, to be ready, because Sunday will be, will be <laughs> another big game.
Kamil, no gratulacje, doczekałeś się w końcu gola strzelonego w barwach Widzewa. To najpierw zapytam, jakie to uczucie strzelić dla czerwono-biało-czerwonych.
No wiadomo, że jest to fajne uczucie, ale czekam teraz na premierowe trafienie w Ekstraklasie.
Okraszone dzisiaj to trafienie sporym stresem do ostatnich minut, prawda?
No sporo emocji, powinniśmy ten mecz szybciej zakończyć. No ale jest jak jest, w niedzielę przed nami następny krok.
Mieliśmy takie wrażenie, obserwując ten mecz, że byłeś, zwłaszcza w pierwszej połowie, jednym z bardziej aktywnych, próbując znaleźć drogę do pola karnego Lechii, ale coś, coś nie wychodziło. Dlaczego nie dawało się oddać celnych strzałów w tej pierwszej połowie zwłaszcza?
Wydaje mi się, że Lechia też była po prostu dobrze zorganizowana w defensywie. No i brakowało właśnie skupienia takiego na detalach, wydaje mi się.
Czy później, goniąc ten wynik, też czuliście taką, taką presję, która was jakoś paraliżowała? No, no później przyszło to, to prowadzenie i, i strata gola na, na dwa do dwóch.
Zawsze jest presja, bo mierząc się z drużyną z niższej ligi, zawsze jest ta presja, jeśli właśnie dają gol kontaktowy czy to remisowy, więc no była presja, no ale ważne, że dociągnęliśmy ten wynik i możemy się cieszyć ze zwycięstwa.
Następny mecz już za trzy dni przeciwko Legii. Czy taki skok od drużyny trzecioligowej do meczu z Legią jakoś no, działa jeszcze bardziej mobilizująco na was?
Na pewno działa mobilizująco, bo jest to mecz z Legią i to na wyjeździe, więc idziemy po zwycięstwo.
Coś? Dzięki.